Pojawiło nam się nowe zadanie i to jest nowe zadanie właśnie dodane w patchu dwa dwa. Mamy Jim B, Wielkie Łowy. Jest to oczywiście nawiązanie do Balatro, karcianki, na pewno kojarzycie. Teraz na Game Awards wygrała bodajże nagrodę za najlepszą grę niezależną. No i co my tutaj mamy w tej wiadomości od Jima B? Nieokiełznana banda Jokerów opanowała Night City. Ukrywają się na widoku i kombinują, jak opanować hazardową scenę miasta. Wyrusz na niezapomnianą przygodę i pomóż je wytropić. Sława i bogactwo czekają. No dobra, możemy odpisać, możemy przenieść do spamu. My sobie oczywiście odpiszemy, czyli przygoda mówisz, wchodzę w to. Jim pisze do nas. Pora zacząć łowy. Ok, czyli mamy pierwszego Jokera narysowanego gdzieś tutaj na jakimś filarze. Możemy zapytać, co mamy z tym zrobić, albo robi się. Pewnie chodzi po prostu, aby to odnaleźć i coś tam znajdziemy. Ja szczerze powiedziawszy jeszcze nie czytałam nic o tym dodatkowym zadaniu. Nie sprawdzałam tego, więc będę tutaj to odkrywać razem z wami. Możemy odpisać, co mamy z tym zrobić, chociaż pewnie wiemy, co mamy z tym zrobić. Po prostu to znaleźć, no ale zapytajmy, zobaczmy, co tutaj się pojawi. No oczywiście trzy kropki. Znajdź Jokery, głuptasku. Ja przynajmniej naprawdę jestem błaznem, a jaka jest twoja wymówka? <laughs> No dobra, czyli musimy znaleźć tego pierwszego Jokera. Hmm, powiem szczerze, że tutaj nie do końca mi mówi to, gdzie to może być, chociaż mogę się domyślać. No nic, będziemy szukać i spróbujemy wykonać to najnowsze zadanie. Ok, zatem jeżeli chodzi o, o pierwsze miejsce, gdzie możemy znaleźć rysunek czy tam graffiti Jokera, to znajduje się ono tutaj. Mamy Westbrook, North Oak, dokładnie tutaj mamy punkt szybkiej podróży przy Kolumbarium. I teraz jak sobie przejdziemy przez ulicę, to tutaj będziemy mieć rysunek pierwszego Jokera. I tutaj zobaczcie, mamy przejażdżka autobusem do czytania. Weźmy sobie to i mamy przeczytaj wiadomość. Jedyne co tutaj mamy to, to kartę. Joker schwytany. Zakończono.
I co dalej? Sprawdźmy, czy coś się tutaj wydarzy. Tak, mamy nową wiadomość. Mistrzowskie zagranie. I kolejny, kolejną podpowiedź. Hmm, to wydaje mi się, że kojarzę, gdzie będzie. Nie jestem pewna, ale wydaje mi się, że tuż już tutaj u góry. Dobra, każdy orze jak może. Mamy śle-, śledź zadanie. Zobaczmy, co to jest za zadanie. Nie, to jest y, związane z Widmem Wolności. Myślałam, że może tutaj, jeżeli chodzi o, o Balatro, to coś nam tutaj skoczyło. No nic, weźmy sobie nasz samochód i podjedźmy, bo wydaje mi się, że to miejsce jest tutaj, to drugie jest całkiem blisko. Jeszcze sobie spojrzę na mapę. Tak, dobrze. Tutaj nam się zaraz Delamain chyba odpali. Tak, zobaczcie. Wyłączę tylko tą muzykę. To będzie tutaj naprzeciwko mamy ten posąg, czyli niedaleko. I wydaje mi się, że to będzie gdzieś tu, ale też
Kontury twojej świadomości są już wyraźniejsze. Ten supeł w twoim umyśle zaczyna się rozplątywać.
spotkanie trzecie. Powiem szczerze, że ja nie pamiętam, żeby tutaj było spotkanie z tym mistrzem Zen. Nie będę tego teraz robić, bo szukamy... Czego my szukamy? Czegoś związanego z Balatro. Jest, mamy. Ale jest to ciekawe, bo pamiętam, że spotkanie z mistrzem Zen było tam, trzecie u góry. Także czy coś tutaj uległo zmianie? Albo coś źle pamiętam. No musiałabym sobie do tego wrócić, ale dobra. Wyłączmy sobie na razie to spotkanie i zobaczmy, co mamy tutaj, jeżeli chodzi o zawartość. Mamy złotego Jokera. Przytrzymaj, czyli po prostu mam złotego Jokera na tle tego posągu. Joker schwytany. Co dalej? Całkiem dobrze rozegrany. Ok, teraz mamy jakąś kolejną wskazówkę. Oczywiście kojarzę to miejsce, gdzieś już to widziałam, ale gdzie to jest, to nie wiem. Także muszę, muszę pokombinować, muszę pomyśleć i, i pewnie zobaczymy się na miejscu. No dobra, więc można powiedzieć, że prawie jesteśmy. Oczywiście gdzie ja mogłam widzieć tyle tego wszystkiego? Myślę, że się już też domyśliliście.
Musiałam się chwilę zastanowić, ale oczywiście kto ma tak dużo tych wszystkich przedmiotów?
Co się tak na nie gapisz?
Oczywiście Misty, więc
Znajoma kiedyś tu pracowała. Serio? Skąd niby masz takie znajomości?
dokładnie to tutaj mamy tego tak dużo.
Dawnych czasów. I co się z nią stało?
Dlatego tak dobrze wiedziałam, że, że kojarzę to miejsce.
Umarła? Zmieniła branżę i wyjechała.
O,
Na jakiś czas.
mamy Misty, ale nie możemy do niej zagadać. Modli się tam. Kot na szczęście.
To co?
Weźmy sobie to i przeczytajmy wiadomość.
Pogadać o dawnych czasach?
Czyli mamy Jokera kota. Misty dalej nie da się tutaj z nią porozmawiać. No dobra. Pora przetasować, znaleźć kolejną kartę. Okej. No to mi nic nie mówi, powiem szczerze. Nie mam pojęcia, co to może być. Tutaj po lewej stronie coś jeszcze jest. Zastanawiam się, czy to jest widok od góry, czy raczej to jest coś na jakimś budynku. No nic. Trzeba, trzeba tego poszukać. Okej. Udało mi się to znaleźć. Nie bez pomocy internetu jednak tym razem, ponieważ nie mogłam skojarzyć, jakby kojarzyłam ten, ten wzór, ale nie mogłam sobie przypomnieć, co on oznacza i już wam pokazuję. To jest dokładnie w tym miejscu, czyli mamy Heywood, Vista del Rey. Jesteśmy przy punkcie szybkiej podróży i w tą stronę, zobaczcie, to jest znak Delamaina. To, co dostaliśmy.
Jak leziesz, kurwa!
I zobaczmy, czy gdzieś tutaj mamy teraz kartę. Rozejrzyjmy się. No, tutaj nigdzie nie znalazłam, więc chyba musimy się rozejrzeć trochę naokoło. Dobra, bo nam się tutaj odpaliło to zadanie. Ja sobie o, zamknę. Tutaj nic nie widzę. Zobaczmy. Ok, tutaj mamy, zobaczcie. Jest znaczek Jokera i mamy znowu kartę, tym razem prawo jazdy. No i oczywiście przeczytajmy. Tak, mamy Jen Joker. I zobaczmy, Joker schwytany. Zaraz pewnie odpali nam się kolejna wiadomość. Tak, mamy wiadomość od Jima. Czemu nie możemy teraz tego zrobić?
Trzeba odejść gdzieś kawałek dalej. Spróbujmy jeszcze raz. Dobra. Sprawdźmy. Wygląda na to, że nauka nie poszła w las. Ok, mamy teraz zejście do wody. Po prawej widzimy palmę. Z przodu y, to są chyba te generatory. Chyba, chyba tutaj będę wiedziała mniej więcej, gdzie, gdzie szukać, także widzimy się na miejscu. No dobrze, to będzie gdzieś tutaj. Zobaczcie, już widać z tyłu te wielkie budowle. Wydawało mi się z początku, że to będą te e, takie generatory
To tylko braindance.
widoczne mm, trochę z innej strony, więc zaczęłam trochę inaczej szukać.
Skąd się biorą ci wszyscy stulejarze, co?
Ale potem się zorientowałam, że to jednak będzie to, co widzimy na wodzie, więc mamy już to. Tutaj gdzieś widać też na tym było palmę, więc teraz kwestia poszukania tego miejsca. Chyba już je widzę, chyba to będzie tam. To też nie. Myślę, że to jesteśmy już blisko, bo już też widać te, te palmy. Myślałam, że to będzie gdzieś bardziej z tamtej strony. To też nie. Idziemy dalej. O, już widzę z daleka, że to będzie to miejsce. I co teraz? Czy my musimy zejść do wody? Czy niczego tutaj nie, nie znajdziemy? Hmm. No dobra, zobaczmy. No dobra, czyli mamy w wodzie. Bierzemy, jest plusk. Czyli mamy Joker kolejny w kolekcji. Joker schwytany. I w takim razie co dalej? Panie Jimie B. Wygląda na to, że to nie był blef. Mamy kolejne. I wydaje mi się, że będę też wiedziała, gdzie to jest. To jest, będzie chyba w Corpo Plaza, ale mogę się mylić. No ale dobra. Będziemy szukać. Przypominam jeszcze, że w takim razie to znaleźliśmy tutaj. Tu jest e, Canary Plaza. Szybka podróż. A ja przeniosłam się e, gdzieś chyba tutaj i gdzie albo tutaj i gdzieś tutaj e, szukałam tego miejsca. Ale też widać, że wszystkie te tak naprawdę jokery są gdzieś blisko szybkiej podróży, więc myślę, że tego będę szukać teraz gdzieś w centrum. Ok, jesteśmy w centrum i myślę, że z, z pewnością będę wiedziała, gdzie to jest.
Jeszcze raz sobie spójrzmy. Mamy, bo yy, zauważcie to, co zwróciłam uwagę na tym zdjęciu. Po prawej stronie od, od tych złotych filarów mamy J I, czyli G. I tak myślę, że to będzie dokładnie w sklepie Jinguji. I właśnie to J i I będzie, zobaczcie dokładnie, będzie właśnie stąd. Ok, no to szukamy teraz Jokera.
Co za energia!
O, jest i tutaj. Gdzie mamy teraz leżącego, leżącą kartę? A, tutaj, nie zauważyłam za pierwszym razem. Zapasowe spodnie. Oczywiście czytamy, mamy Jokera ze spodniami. No i czekamy na kolejną wiadomość. Mamy. Gdybym miał dłonie, to bym zaklaskał. Ok, mamy Militech, Arasaka. Dobra, też już wiem, gdzie to jest i to będzie gdzieś tutaj niedaleko w samym centrum. Na samym środku jest właśnie takie, to chyba jest przeszklone, czyli całkiem niedaleko. Jeszcze tylko pokażę jeszcze raz, gdzie się znajdujemy. Tu mamy sklep Jing, Jinguji, tu jest Halsey and M L K Milk, czy dobrze to przeczytałam. Mamy szybką podróż, a teraz udamy się bliżej centrum. Ok, weszłam sobie od tej strony, czyli po prostu jesteśmy na samym środku, na tych kładkach dla pieszych i tutaj mamy ten szklany dach i zobaczmy, czy gdzieś tutaj nie znajdziemy tej, o właśnie, nawet się świeci. Aha, bo to jest hologram, ok, ale dokładnie z tego hologramu też mamy tutaj, zobaczcie, jest Joker i mamy kartę o nazwie hologram. Przeczytajmy wiadomość. Dobrze, czyli co teraz? Czy to już koniec, czy jeszcze będą kolejne Jokery do odnalezienia? Powiem wam, że trochę tego jest. Jak, jak chce się tak trochę samemu pokombinować i poszukać, no to, to trochę, trochę to zajmuje. Mamy. Udało ci się wykonać kilka świetnych zagrań i kolejne, i to już dokładnie też będę wiedziała, gdzie to jest, ponieważ to jest posąg. Tak mi się wydaje, że to będzie posąg, też do którego nagrywałam osobny materiał o zagadce F F zero sześć B pięć, więc dokładnie wiem, gdzie on się znajduje i myślę, że tam zacznę poszukiwania kolejnego Jokera. Ok, więc jesteśmy przy Jig Jig Street. Tutaj jest też oczywiście punkt szybkiej podróży. Jesteśmy w dzielnicy Japantown, Westbrook i tutaj mamy ten wielki posąg i zgaduję, że to tutaj znajdziemy kolejną kartę, kolejnego Jokera.
O, i oczywiście mamy, mamy Jokera. Jak ktoś tutaj e, sporo czasu spędził, tak jak ja w Cyberpunku, to dosyć charakterystyczne są te punkty. Mamy szósty zmysł. Dokładnie jest to Joker. Swoją drogą ciekawe, czy, yy, czy <laughs> coś tutaj będzie miało wspólnego z F F zero sześć B pięć, bo też zwróćcie uwagę, że ten Joker ma kolor magenta. Ciekawe, czy to właśnie nie jest F F zero sześć B pięć kolor. <laughs> Bardzo ciekawe. No zobaczmy, co teraz Jim nam powie. Czy to już koniec, czy jeszcze coś nas czeka? Dobrze, mamy... Okej. Dobrze, że nie postawiłem przeciwko tobie. Co to za miejsce? Wydaje mi się, że mogę wiedzieć. A przynajmniej wiem, gdzie będę szukać, a chyba gdzieś całkiem niedaleko tego miejsca, gdzie się teraz znajdujemy. Więc dobrze, więc szukajmy. Myślę, że to będzie Jigji Street. Kojarzy mi się to z którymś tutaj, w... no zobaczcie, jak blisko. To było to przecież.
Kurwa mać!
Zobaczcie, dosłownie, dosłownie za rogiem. Mamy Jokera.
Naprawdę chcieli się zabawić.
Cześć, cześć. I mamy żwawy Joker.
Jeden z tych chłopaczków rozpoznał swoją matkę. Mówiła mu, że pracuje w hotelu.
Sprawdźmy sobie. Tak, mamy Jokera z Jigji Street. No dobra, no długi ten quest, długi rzeczywiście. Jak komuś zależy, żeby sobie samemu e, szukać tych Jokerów, no to trochę to może zająć. Dobra, mamy, wygląda na to, że się przeliczyli. I mamy flaminga. W tle jest jakiś bar. Też wydaje mi się, że mogę wiedzieć, gdzie szukać. Zacznę od Jigji Street, ale nie jestem pewna, czy to będzie tutaj. No ale dobra, szukamy i zaraz się widzimy ponownie. Ok, zaczynam szukać w, ponownie tutaj przy Jigji Street, tylko zeszłam na dół. Coś mi się wydaje, że to będzie gdzieś tutaj. Jeszcze sobie raz sprawdzę. Ale czy to nie jest ta, to miejsce, gdzie rozmawialiśmy z Johnem odnośnie mm, jego starej kapeli? Zobaczmy. Kurczę, czy to tutaj? Ale tu nie ma flaminga. Jest flaming. Zobaczcie, ja go nie kojarzyłam, ale kojarzyłam właśnie, że gdzieś tutaj przy Jigji Street będzie to miejsce. Dobra, szukamy w takim razie tego Jokera. Gdzie on tutaj będzie? Jest, jest i Joker. No jest to bardzo satysfakcjonujące, powiem wam, że jak, jak się mniej więcej kojarzy te miejscówki i, i się tutaj szuka.
Znam lepsze przysłowie.
Joker z Night City. Czy to już będzie koniec?
Ja stawiam sakę, przy drugim ty.
Otrzymano nowy przedmiot.
Zobaczmy sobie od razu. Mamy tutaj koszulkę. Mamy Jokera, ale... Aha, bo nie wiem, czy ona się teraz tutaj przybierze, czy to dopiero w garderobie, czy ja mam tutaj jakiś przedefiniowany strój, już nie pamiętam, jak to działało. No i mamy ramen.
Należy do Tiger Claws, idioto. Tu nie ma niczego gratis.
Przeczytaj wiadomość, oczywiście. Joker z ramenem. Co teraz? Udało ci się. Zbiegowie zostali ujęci, a miasto znów jest bezpieczne. Czyli co, to tyle? O, coś tu jeszcze jest. Proszę, Werble, oto twoja nagroda za zdobycie tytułu najlepszej łowczyni Jokerów roku dwa tysiące siedemdziesiątego siódmego. Czekaj, to moje mieszkanie. Włamałeś mi się do domu. <laughs> Użytkownik nieaktywny, błąd siedem trzy sześć trzy. Swoją drogą ciekawe, czy siedem trzy sześć trzy coś tutaj oznacza. No dobra, to w takim razie udajmy się do naszego mieszkania. To będzie to mieszkanie e, tutaj. Przy Jig Jig Street oczywiście. I zobaczmy, co my tam takiego znajdziemy. Dobra, sprawdźmy jeszcze w tym mieszkaniu. No, okej. Czyli pomyliłam mieszkania. Wydawało mi się, że to będzie przy, mm, przy Jig Jig Street, no ale to jest tutaj. Natomiast widzę, że nic z tym chyba nie można zrobić. Tutaj mamy Johnny'ego. To będzie Rogue. Nie wiem. Jackie to jest? Nie jestem pewna. Co tam miał, czy kocie? Dobra, tu mamy prezenty od Judy, jeśli dobrze pamiętam. I jeszcze sprawdźmy sobie to w tej garderobie, tą koszulkę. To sobie możemy... Nie, to kliknę. To byśmy sobie mogli zdjąć, ale widzę, że niekoniecznie. Ok, zdjęła. I zobaczmy. Mamy koszulkę Jokera. No dobra. Także jeżeli chodzi o to zadanie, to byłoby to tyle. To zadanie się tutaj w dzienniku yy, nie pojawiło. Ostatnie co mam, to podejrzenie cyberpsychozy, które gdzieś tam wykonywałam, także, także to się nie pojawia tutaj, jeżeli chodzi o, o zapis w dzienniku, a jedynie jest to taki, taka dodatkowa, można powiedzieć, zabawa. Dobra, także to wszystko. Dzięki.